Na obchodach Dnia Święta Edukacji Narodowej połączonych z pasowaniem na ucznia naszego gimnazjum. Baczność, poczet sztandarowy wystąp. Do hymnu państwowego.
Po hymnie. Spocznij. Zapraszamy na środek panią dyrektor, która w ten wyjątkowy dzień chciałaby powiedzieć kilka ważnych słów.
Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Witam Waszych nauczycieli. Rzeczywiście jest to wyjątkowy dzień, bowiem jest to dzień jaki? Popularnie mówiąc Dzień Nauczyciela, ale jest to Dzień Komisji Edukacji Narodowej, tak to się nazywa. I tradycją naszej szkoły jest, że w tym dniu klasy pierwsze stają się pełnoprawnymi członkami naszej społeczności, czyli pełnoprawnymi uczniami, tak? Dzisiaj za chwilę dotknę każdego z Was zaczarowanym ołówkiem i ołówek ten, wierzcie mi, przyniesie Wam szczęście. Przez 3 lata będziecie czuć na ramieniu dotknięcie tego ołówka, mam nadzieję. Będziecie pamiętać o tym, że jesteście od dzisiejszego dnia po peaniach, które odbyły się nie tak dawno, czyli od dzisiejszego dnia macie pełne prawa jako członkowie naszej społeczności szkolnej.
Przy okazji pozwolicie, że złożę waszym wychowawcom, waszym nauczycielom serdeczne życzenia. Z okazji ich święta życzę wszystkim Państwu, aby praca z tą młodzieżą na sali była tylko przyjemnością, żeby nie było żadnych kłopotów. Życzę także, żebyście we własnych rodzinach znaleźli zrozumienie dla wykonywanej swojej pracy, bowiem praca jako nauczyciel to jest nie tylko praca, ale to tak naprawdę misja, którą Państwo wypełniacie, realizujecie też swoje marzenia przy okazji. A więc wszystkiego najlepszego. Moi drodzy, ja nie będę Was zanudzać, nie będę Wam długo mówić, do Was długo przemawiać, ponieważ nasze spotkanie to już jest drugie w tym roku, prawda? Już się trochę poznaliśmy i mam nadzieję, że czujecie się w szkole dobrze, tak czy nie? Kto tak, ręka do góry. No prawie wszyscy. Mam nadzieję i życzę Wam tego, aby od dzisiejszego dnia ci, którzy się czują jeszcze niepewnie, czuli się bardzo dobrze. Mamy już nowy samorząd, który niebawem zostanie Wam przedstawiony i możecie się do tego zarządu samorządu, bo Wy także tworzycie samorząd, możecie się zgłaszać do swoich wszystkich tutorów, opiekunów, nauczycieli, wychowawców i także do mnie z problemami. A tak jak mówiłam, macie pełne prawa i możecie egzekwować, nikt wam ze starszych uczniów niczego nie może narzucić od dzisiejszego dnia. A więc wszystkiego najlepszego i powiem wam jeszcze tyle, że szybciutko będę chciała was dotknąć ołówkiem, bowiem za chwilę biegnę z panią Drak na spotkanie w Narodowym Forum Muzyki z panem prezydentem, bo dzisiaj jest taki dzień, że nagradza się nauczycieli. No i pani Drak i ja również dostajemy nagrodę prezydenta, dlatego nie będę mogła z wami oglądać programu, który przygotowała klasa trzecia, która? B? E, tak? Nie pamiętam, której to klasy jest pan Jacek wychowawcą. Klasa trzecia E. A więc wszystkiego najlepszego i oddaję głos prowadzącym. Głosujecie na ucznia gimnazjum numer 1, głosujecie na ucznia gimnazjum numer 1, ta Pasujecie na ucznia gimnazjum numer 1. Pasujecie na ucznia gimnazjum numer 1. Oczywiście chodzi o pierwszą klasę. Pasujecie na uczennicę klasy gimnazjum numer 1. Pasujecie na uczennicę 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 gimnazjum numer 1. Dziękuję bardzo. Pasujecie na uczennicę gimnazjum numer 1. Pasujecie na uczennicę gimnazjum numer 1. Pasujecie na ucznia gimnazjum numer 1. Dziękuję bardzo. Przyrzekam uroczyście sumiennie wypełniać obowiązki ucznia, zdobywać wiedzę, doskonaląc własną osobowość, być odpowiedzialnym za swoje słowa i sądy i pamiętać, że ich potwierdzeniem mogą być tylko czyny. Nie splamić honoru szkoły ani klasy. Przekraczając progi szkoły, staję się jednym z członków wielkiej szkolnej rodziny. Postaram się swoją postawą pomagać wychowawcom, służyć koleżankom i kolegom. Przyrzekam uroczyście, że nie splamię się czynem niegodnym ucznia. Po ślubowaniu.
Dziękujemy pani dyrektor za zaprzysiężenie uczniów. Reprezentację klas prosimy na miejsca.
Ciekawych rzeczy, na przykład, że na fizyce zawsze było gorąco.
Może awarie ogrzewania mają? A co z biologią? Bo słyszałam, że jest dość ciężka.
Broń Boże, brat mi mówił, że biologia zawsze była wolną lekcją.
A informatyka? Z tego, co słyszałam, uczy jej jakiś znany kierowca rajdowy. Ponoć tam zawsze są wyścigi. Kto szybciej odda pracę, ten ma dodatkowe sekundy luzu.
To w sumie fajnie, że najszybsi mają więcej czasu na regenerację opon mózgowych. Z kolei fizyka stoi tutaj naprawdę na wysokim poziomie.
Nic dziwnego, skoro nauczyciel ma nosa do fizyki.
Ale chemia stoi jeszcze wyżej. Tam każdy wie, kto jest wodzem.
Ciekawe, kto u nas będzie tym wodzem.
Siema młoda.
Cześć.
Słuchaj, no potrzebuję dwójki do pizzerii.
Ale ja nie mam.
To skombinuj. Nie no, żarcik, idę w gimbazie.
Żartownisie z tych trzecioklasistów.
Następnym razem to nie będzie żart.
Proszę pana. Panie konserwatorze!
Obywatelu majorze, towarzysz Malinowski zgłasza do wykonania zadania.
Bo ja tu jestem pierwszy dzień i chciałabym...
A, czyli szeregowik. To nie ma sprawy, każdy kiedyś zaczynał.
Chciałybyśmy się dowiedzieć, gdzie możemy zostawić rzeczy.
Korytarzem do końca, drugie drzwi na prawo, drugie łóżko po lewej. Wróć! Za rogiem.
Proszę pana, ale czym się je zamyka?
No jak to czym, szeregowy? Kluczem.
No a skąd możemy wziąć klucz?
Od towarzysza sierżanta, znaczy wychowawcy.
Klucz już mamy, ale moja szafka jest bita.
Bez obaw, szeregowy. To się wyklepie. Będzie jak nowa.
No tak, w takim razie dziękujemy.
WF, wreszcie jakaś fajna lekcja. Szkoda, że pada.
Może zagramy w piłkę? Na hali.
Widzę, że wszyscy zadowoleni. No to się zdziwią. Pewnie długo nie biegaliście. Zaczniemy spokojnie. Od lekcji rozbiegowej 4 razy 600 metrów.
Ale proszę pana, jest chyba trochę za zimno.
A pada?
Lekka mżawka.
To dobrze. Trochę wody jeszcze nikomu nie zaszkodziło. Lepszej pogody na bieganie nie będzie.
A w takim razie kiedy zagramy w piłkę?
Dwie gimnastyki, siłownia, ping-pong. Z tego wynika, że następną piłkę nożną macie 15 grudnia.
Zapowiada się świetny WF.
Teraz może wam się wydawać, że szkoła nie zawsze wygląda tak, jak w waszych marzeniach. Nie zawsze będziecie mieli więcej luzu, wręcz przeciwnie, będzie ciężko. Ale z czasem przyzwyczaicie się do takiego życia i zaczniecie dostrzegać jego jasne strony. Jako bardziej doświadczony uczeń zapewniam was, że te 3 lata będą trudne, ale jakże satysfakcjonujące, przyjemne i ważne.
Nasza dzisiejsza uroczystość dobiega już końca. Mamy nadzieję, że ten ważny dzień na długo zostanie w Waszej pamięci. Za uwagę Prowadzący oraz Daniel Galak.
Karolina Kaczmarek.
Prosimy o rozejście się do klas.